Czy czujesz, że bardzo się starasz, ale twój głos nie rezonuje? Czy masz dość bycia ignorowanym w pracy, w towarzystwie lub na ważnej randce? Problem nie tkwi w tobie, tylko w tym, że nie wiesz ukryte kody magnetyzmu. Najbardziej utytułowani i atrakcyjni ludzie nie mają szczęścia. Oni panują nad swoją energią. Dziś odkryjesz 5 zakazanych sekretów, że elita używa. Zwiększ swoją osobistą moc. Zmień swoją obecność w nieodparty magnes. Nie chodzi o sztuczki mowy ciała, ale o głęboką zmianę twojego stanu wewnętrznego. Jeśli jesteś gotowy przestać być niewidzialnym i chcesz, aby ludzie słuchać cię, szanować cię i podążać za tobą bez wysiłku, zostań. Podoba mi się teraz. Nie przegap ani sekundy tego filmu, bo sekret numer 3 zwali cię z nóg. Zacznijmy budować twoją nową moc. W zawiłych sieciach ludzkiej egzystencji, od niepamiętnych czasów, utrzymuje się niemal mistyczna fascynacja tymi, którzy zdają się kroczyć przez życie otoczeni aurą naturalnego autorytetu, niezachwianej pewności siebie i niezwykłej zdolności wpływania na otoczenie. To ludzie, którzy przyciągają okazje, inspirują lojalność i zdają się materializować swoje pragnienia z łatwością, która przeczy zdrowej logice. Nie chodzi tu jedynie o urodę fizyczną, bogactwo materialne czy status społeczny, choć te cechy mogą się wzajemnie uzupełniać. Mamy na myśli głębszą jakość, namacalną energię emanującą z ich istoty, niezaprzeczalną osobistą moc i urzekający magnetyzm. Ten magnetyzm nie jest darem zarezerwowanym dla nielicznych. To wrodzona zdolność każdego człowieka, uśpiony potencjał, który czeka na przebudzenie. Na przestrzeni dziejów tradycje ezoteryczne, filozofie sukcesu i badania psychologii głębi wskazywały ścieżki prowadzące do aktywacji tej wewnętrznej siły. 5 sekretów, często ukrytych przed przeciętnym wzrokiem i relegowanych do sfery mistycyzmu i niezrozumiałości, zostaje ujawnionych jako klucze do uwolnienia osobistej mocy i magnetyzmu, które odmienią twoją rzeczywistość. Pierwszy i być może najpotężniejszy z tych sekretów tkwi w głębokim zrozumieniu energii seksualnej, jej świadomej transmutacji. Zapomnij o czysto genitalnej lub reprodukcyjnej wizji, jaką współczesne społeczeństwo narzuciło tej sile. Energia seksualna jest w swojej najczystszej istocie pierwotną siłą twórczą wszechświata, tą samą energią, która daje początek gwiazdom, planetom i życiu we wszystkich jego formach. U ludzi jest iskrą życia, motorem namiętności, impulsem stojącym za innowacją i źródłem niewyczerpanej witalności. Kiedy energia ta jest nieświadomie i bezcelowo rozpraszana, jednostka doświadcza wyczerpania, braku kierunku i spadku swojej osobistej mocy.
Jednak kiedy człowiek uczy się ją rozpoznawać, pielęgnować i, co najważniejsze, transmutować, staje się ona najpotężniejszym źródłem magnetyzmu i autorytetu. Transmutacja polega na pobraniu tej energii o wysokiej częstotliwości generowanej w niższych ośrodkach ciała, czakrach korzenia i czakrach sakralnych w tradycjach wschodu i świadomym podniesieniu jej do wyższych ośrodków serca, umysłu i ducha. Praktyka ta, powszechna w dyscyplinach takich jak tantra czy taoizm seksualny, nie ma na celu tłumienia pożądania, lecz jego udoskonalenia i przekierowania. U mężczyzn często wiąże się ona z powstrzymaniem wytrysku, pozwalając energii na ponowne wchłonięcie i rozprowadzenie w układzie nerwowym i gruczołowym, odżywiając mózg i narządy wewnętrzne. U kobiet może ona wiązać się z eksploracją przedłużonych lub pełnych orgazmów, które poszerzają świadomość i uwalniają ogromne pokłady energii twórczej. Rezultat tej transmutacji jest zdumiewający. Wyostrzenie umysłu, wybuch kreatywności, niezachwiane skupienie i fizyczna witalność promieniująca z wnętrza. Pomysły płyną jaśniej, wola zostaje wzmocniona, a obecność jednostki staje się magnetycznie atrakcyjna. Ludzie czują wewnętrzny pociąg do tych, którzy emanują tą życiową energią, ponieważ wysyłają nieświadomy sygnał siły, zdrowia i celu. Ci, którzy opanują transmutację swojej energii seksualnej, stają się niewyczerpanym źródłem życiowej iskry, latarnią charyzmy, która rozświetla każdą przestrzeń, w której się znajdują. Drugi sekret, subtelny, ale niezwykle potężny, tkwi w opanowanie języka wewnętrznego, ten nieustanny i często nieświadomy dialog, który prowadzimy ze sobą. Nasze wewnętrzne słowa, historie, które opowiadamy sobie o tym, kim jesteśmy, co możemy osiągnąć i na co zasługujemy, działają jak najbardziej fundamentalne instrukcje dla naszej podświadomości. Każda myśl, każdy osąd, każde ograniczające lub wzmacniające przekonanie przekłada się na energetyczną wibrację, która definiuje naszą rzeczywistość i naszą zdolność do przyciągania tego, czego pragniemy. Większość ludzi jest niewolnikami negatywnego, krytycznego i pozbawiającego siły monologu wewnętrznego, echa dawnych lęków, postrzeganych porażek i ograniczających programów, które wchłonęli ze swojego otoczenia. Ten ciągły wewnętrzny sabotaż podważa osobistą siłę i rozprasza magnetyzm, tworząc niewidzialną barierę, która odpycha możliwości i autentyczne więzi. Ukryta technika demontażu tego wzoru leży w świadoma obserwacja i celowa restrukturyzacja tego wewnętrznego dialogu. Zacznij od stania się bezstronnym świadkiem swoich myśli. Słuchaj bez osądzania historii, które sobie opowiadasz. Następnie aktywnie kwestionuj te negatywne narracje. Jeśli przyłapiesz się na myśli „nie jestem wystarczająco dobry”, zatrzymaj się i świadomie zastąp ją myślą „jestem zdolny do nauki i rozwoju, mam wrodzoną wartość”. To nie jest samooszukiwanie się. To przeprogramowanie wewnętrznego systemu operacyjnego. Siła osobista nie może rozkwitnąć na gruncie samokrytycyzmu i wątpliwości. Magnetyzm nie może promieniować od kogoś, kto czuje się niegodny. Opanowując swój wewnętrzny język, kultywując dialog samopomocy, samoakceptacji i wzmocnienia, przekształcasz swoją wewnętrzną wibrację. Twoja podświadomość, która nie odróżnia żywej wyobraźni od rzeczywistości, zaczyna dostosowywać twoje zachowanie i zewnętrzną rzeczywistość do tych nowych instrukcji. Pewność siebie emanuje z ciebie, ponieważ twoje własne wewnętrzne słowa przekonały cię o twojej wartości. A ta autentyczna pewność siebie jest magnetyczna. Ludzie są przyciągani do osób, które emanują wewnętrzną pewnością siebie, nie wynikającą z arogancji, ale z głębokiego przekonania o własnej sile i celu. Trzecie mistrzostwo emocjonalne. Orkiestracja symfonii uczuć. Trzecia tajemnica skupia się na panowanie nad emocjami. Zdolność nie tylko rozpoznawania i odczuwania naszych emocji, ale także rozumienia ich źródła, przesłania i, co najważniejsze, świadomego kierowania nimi, zamiast dać się im ponieść. Emocje to energia w ruchu, a ich częstotliwość wibracji decyduje o jakości naszego doświadczenia i tym, co przyciągamy. Gniew, strach, przewlekły smutek lub frustracja emitują niską częstotliwość, która odpycha pozytywność. Radość, wdzięczność, miłość lub namiętność emitują wysoką częstotliwość, która przyciąga to, czego pragniemy. Większość ludzi pada ofiarą swoich emocji, reagując impulsywnie na okoliczności zewnętrzne, pozwalając, by ich stany wewnętrzne były dyktowane przez wydarzenia poza ich kontrolą. Ta emocjonalna nierównowaga jest silnym dyssypatorem osobistej mocy i odpychaczem magnetyzmu. Okultystyczna technika panowania nad emocjami obejmuje kilka faz. Po pierwsze, radykalna akceptacja wszystkich emocji. Zamiast je tłumić lub osądzać, pozwala się im istnieć, odczuwając je w pełni w ciele. Jednak ta akceptacja nie oznacza całkowitej identyfikacji z emocją. Drugim krokiem jest potwierdzenie źródła i przesłanie emocji. Kiedy już je poczujesz, zadaj sobie pytanie, co ta emocja mi mówi? Jaką niezaspokojoną potrzebę ujawnia? Następnie trzecim krokiem jest świadoma transmutacja. Stosując techniki takie jak głębokie oddychanie, wizualizacja, medytacja czy ruch fizyczny, energia niskich emocji zostaje przekierowana do wyższego stanu. Na przykład energia frustracji może zostać przekształcona w determinację w poszukiwaniu rozwiązania. Energia strachu w jasność działania pomimo niego. Panując nad swoimi emocjami, przestajesz być ofiarą okoliczności i stajesz się dyrygentem swojej wewnętrznej orkiestry. Twoje pole energetyczne staje się stabilne, spójne i harmonijne, emitując wibracje spokoju, radości i pewności siebie, która jest z natury magnetyczna. Ludzi przyciągają ci, którzy emanują spokojem w czasie burzy, którzy są latarniami stabilności w chaotycznym świecie i którzy potrafią podnieść częstotliwość emocjonalną otoczenia. Polub, zasubskrybuj i udostępnij. Czwarta tajemnica tkwi w umiejętności kultywowania jasna wizja dla twojego życia i do działania z nieskazitelna intencja w każdym swoim działaniu. Bez jasno określonej wizji, bez wiedzy, dokąd zmierzasz i co chcesz zamanifestować, twoja energia rozprasza się w tysiącach kierunków, twoja osobista moc słabnie, a twój magnetyzm staje się rozproszony i nieskuteczny. Większość ludzi porusza się przez życie bez mapy, reagując na zewnętrzne wymagania, dążąc do celów, które nie są tak naprawdę ich własnymi lub spełniając oczekiwania innych. Ten brak kierunku generuje energię niezdecydowania i niepewności, która odrzuca wartościowe możliwości. Okultystyczna technika aktywacji tego sekretu obejmuje dwa kluczowe elementy. Pierwszy to jasność widzenia. Nie chodzi tylko o wyznaczanie celów, ale o stworzenie żywego, szczegółowego i naładowanego emocjami obrazu życia, jakie chcesz wieść, osoby, którą chcesz się stać i wpływu, jaki chcesz wywrzeć. Wymaga to głębokiego zanurzenia się w wizualizacji, poczucia, że ta wizja jest już obecną rzeczywistością. Im wyraźniejsza i bardziej szczera jest twoja wizja, tym silniejszy sygnał wysyłasz do wszechświata. Drugim elementem jest nieskazitelna intencja. Oznacza to, że każde działanie, każde słowo, każda decyzja, którą podejmujesz, musi być zgodna z tą wyższą wizją. Nie ma miejsca na dwulicowość, manipulację ani bezcelowe działanie. Nieskazitelna intencja tworzy w twoim bycie energetyczną spójność, która jest niezwykle potężna i magnetyczna. Ludzie ufają tym, których słowo jest prawem, których działania odzwierciedlają ich wartości, a kierunek jest niezachwiany. Ten rodzaj integralności generuje magnetyzm oparty na szacunku i podziwie. Kiedy twoja wizja jest jasna, a intencja czysta, stajesz się latarnią morską, która magnetycznie przyciąga ludzi, zasoby i okoliczności, które rezonują z twoim wyższym celem. Emitujesz wibrację kierunku, celu i pewności siebie, której nie sposób się oprzeć. Piąty i najbardziej transcendentny z sekretów, szczyt rosnącej osobistej mocy i magnetyzmu, leży w rozpuszczenie ograniczającego egoi, ponowne nawiązanie głębokiego i świadomego połączenia z tobą bycie niezbędnym lub twojej prawdziwej natury. Ego, w swoim ograniczającym aspekcie, to zbiór identyfikacji, przekonań, lęków i fałszywych obrazów siebie, które stworzyliśmy i które oddzielają nas od naszej prawdziwej wielkości. To głos, który mówi: nie jesteś wystarczająco dobry, nie dasz rady, jesteś lepszy od nich lub musisz chronić swój wizerunek. To rozbite i przepełnione lękiem ego jest głównym źródłem osobistej słabości i największą przeszkodą dla autentycznego magnetyzmu, ponieważ jego energia opiera się na separacji, porównywaniu i potrzebie zewnętrznej akceptacji. Okultystyczna technika przekraczania tego ograniczającego ego to ścieżka duchowa, którą często podąża się poprzez praktyki obecność i samoświadomość. Zaczyna się od bezstronnej obserwacji głosów ego, rozpoznania ich jako wzorców myślowych, a nie twojej prawdziwej tożsamości. Głęboka medytacja, praktyka uważności, introspekcja To niezbędne narzędzia. Obserwując ego bez osądzania i utożsamiania się z nim, jego władza nad tobą maleje. Jednocześnie dążysz do ponownego połączenia się ze swoim istotnym ja, tą częścią ciebie, która jest z natury mądra, współczująca, potężna i połączona ze wszystkim. To połączenie odczuwasz jako ekspansję, głęboki spokój i poczucie jedności. To uświadomienie sobie, że twoja moc pochodzi nie z tego, co robisz lub masz, ale z tego, kim jesteś w swojej najczystszej istocie. Kiedy ograniczające ego się rozpuszcza, a połączenie z istotnym ja zostaje wzmocnione, jednostka doświadcza radykalnej transformacji. Lęk przed krytyką, potrzeba aprobaty i poczucie własnej wartości maleją. W ich miejsce pojawia się autentyczna pokora, a niezachwiane zaufanie, które nie zależy od czynników zewnętrznych i obecność magnetyczna, co jest nieodparte. Ludzi pociąga ta radykalna autentyczność, światło emanujące z istoty, która przekroczyła iluzję separacji. Najbardziej charyzmatycznymi i magnetycznymi przywódcami w historii nie byli ci z największym ego, ale ci, którzy byli głęboko związani z czymś większym niż oni sami, działając z pozycji służby i prawdy. Uwalniając się od kajdan ego, stajesz się czystym kanałem dla nieograniczonego źródła mocy i magnetyzmu, które znajduje się w sercu wszechświata, manifestując się przez ciebie jako latarnia inspiracji i połączenia. Siła osobista i magnetyzm nie są przypadkowymi cechami nadanymi przez przypadek, lecz bezpośrednim rezultatem wewnętrznego mistrzostwa. Przemiana energii seksualnej, opanowanie wewnętrznego dialogu, świadoma orkiestracja emocji, jasność widzenia połączona z nieskazitelną intencją oraz rozpuszczenie ego, by połączyć się z istotą esencjonalną, to 5 filarów głębokiej transformacji. Te sekrety, zagubione i odnalezione na przestrzeni wieków, zapraszają nas w podróż samopoznania i wzmocnienia. Integrując te praktyki z naszym życiem, nie tylko zwiększamy naszą zdolność do wpływania na świat i urzeczywistniania naszych pragnień, ale także przekształcamy się w autentyczne, inspirujące i fascynujące istoty, zdolne do życia pełnego celu, spełnienia i głębokiej więzi. Prawdziwy magnetyzm to nie technika manipulowania innymi, lecz naturalny blask istoty, która odkryła i doceniła swoją wrodzoną moc. Teraz twoja kolej. Który z tych sekretów wdrożysz w pierwszej kolejności? Zostawcie mi odpowiedź w komentarzach z dołu. Jeśli poczułeś, że ta informacja podniosła twoją energię i dała ci kod, dzięki któremu możesz stać się bardziej magnetyczny, pokaż mi ją. Subskrybuj teraz. Do zobaczenia następnym razem.